Witam Państwa, nazywam się Sylwia Myśliwska, jestem adwokatem, wspólnikiem w Kancelarii Gostyński i Wspólnicy. Zauważyłam, że jest dość gorący ostatnio temat reprywatyzacji, który wywołany został nowelizacją kodeksu postępowania administracyjnego procedowaną przez Sejm i Senat w ostatnim czasie, ponieważ sprawami reprywatyzacyjnymi, bardzo szeroko pojętymi, gdyż są to sprawy bardzo różnorodne, zajmuję się od 13 lat. Pomyślałam, że być może jestem właściwą osobą, żeby troszeczkę ten trudny temat przybliżyć. Dlaczego temat reprywatyzacji jest tematem różnorodnym? Mianowicie dlatego, że reprywatyzacja w Polsce tak naprawdę nigdy się nie dokonała. To znaczy nie było systemowego rozwiązania, które po roku 90. spowodowałoby to, że znacjonalizowane przez komunistyczne władze majątki wróciłyby do ich właścicieli, bądź do tych właścicieli zostałyby wypłacone odpowiednie odszkodowania. Reprywatyzacji zatem nie było. Nacjonalizacja natomiast w latach 40., 50. i 60. tak naprawdę szalała. I dokonywana była w bardzo różny sposób. Dokonywana była w zakresie przedsiębiorstw przede wszystkim, dokonywana była w zakresie dużych gospodarstw rolnych, dokonywana była w zakresie nieruchomości, przede wszystkim wartościowych nieruchomości w miastach, w szczególności w Warszawie. W roku 90. ani w latach następnych, ponieważ tak naprawdę temat reprywatyzacji jest tematem otwartym i może ona dokonać się w każdej chwili, nigdy nie zostały przyjęte rozwiązania, które spowodowałyby, że właściciele, którzy utracili swoje majątki, utracili je, podkreślam to raz jeszcze, bez odszkodowania, otrzymaliby je z powrotem, bądź otrzymaliby te odszkodowania, które chociażby w teorii im się należały. Bardzo wiele ustaw nacjonalizacyjnych formalnie przewidywała odszkodowania, które miały być wypłacane osobom, które wywłaszczano z ich majątków, natomiast były to odszkodowania teoretyczne. Były one wypłacane albo w bardzo symbolicznej kwocie, albo nie wypłacane w ogóle, co się zdarzało w większości przypadków. Także mamy dzisiaj w Polsce sytuację, że komunistyczne władze pozbawiły szereg osób ich majątku. Często był to jedyny majątek zapewniający utrzymanie całej rodzinie i sprawa ta została pozostawiona do dzisiaj bez chociażby odszkodowania.
Ponieważ temat reprywatyzacji jest tematem bardzo obszernym, tak samo jak i temat nacjonalizacji, nie będzie możliwe, abyśmy w tym jednym filmie opowiedzieli o wszystkich zawiłościach i kwestiach z nim związanych. Postanowiłam zatem skupić się na tym temacie, który najbardziej jest istotny w kontekście proponowanej nowelizacji kodeksu postępowania administracyjnego, gdyż to właśnie te roszczenia reprywatyzacyjne proponowana nowelizacja zamknie. Dotyczy to roszczeń reprywatyzacyjnych w zakresie znacjonalizowanych przedsiębiorstw. Przedsiębiorstwa te były nacjonalizowane w latach 40., 50. i 60. z uwagi na to, że komunistyczne władze zakładały, że są pewne gałęzie gospodarki, które z założenia powinny być upaństwowione z uwagi na ich znaczenie dla państwa, kluczowy charakter dla gospodarki społeczeństwa, natomiast część z nich była nacjonalizowana po prostu z uwagi na wielkość. W ramach tych nacjonalizacji przejmowane były bardzo różne przedsiębiorstwa. Także przedsiębiorstwa, które stanowiły bardzo często jedyne źródło dochodu dla ich właściciela. Myślę, że w tym kontekście dość ciekawy przykład stanowi sprawa, którą prowadziłam przez 12 lat. Sprawa ta trafiła do kancelarii jeszcze kiedy byłam praktykantką, natomiast zakończyła się w zeszłym roku. I jest ona może o tyle ciekawa, że dotyczy majątku, który trudno jest określić jako majątek o kluczowym znaczeniu dla gospodarki narodowej, a mianowicie był to mały rodzinny młyn. Był to mały rodzinny młyn, który zapewniał utrzymanie jego właścicielowi, który w latach 60. został znacjonalizowany jako, uwaga, przedsiębiorstwo o kluczowym znaczeniu dla gospodarki narodowej. Co ciekawe, młyn ten został zabrany i nigdy przez władze komunistyczne nie uruchomiony. W związku z tym majątek uległ praktycznie całkowitemu zniszczeniu. Sprawę wszczęliśmy w 2008 roku. Zaczęło się to od tego, że musieliśmy ustalić bardzo dużo okoliczności, co do których wymagane było sprawdzenie co najmniej kilku archiwów na terytorium Polski, aby dojść do tego, jaki był powód tej nacjonalizacji, co zostało faktycznie znacjonalizowane. Sprawa toczyła się przez 12 lat i zakończyła się wypłatą odszkodowania naszemu klientowi za ten właśnie majątek, który został mu bez odszkodowania odebrany. I tak naprawdę nigdy przez polskie państwo nie użytkowany. Co jest ciekawe, my prowadząc sprawy reprywatyzacyjne nie mamy możliwości zwrócić się dzisiaj do organów administracji i powiedzieć: został zabrany majątek, zostało zabrane przedsiębiorstwo, nie zostało wypłacone nigdy odszkodowanie z tego tytułu.
Wnosimy o to, aby ono zostało wypłacone bądź majątek został oddany z powrotem. Takiej możliwości nie ma. My szukamy błędów w postępowaniach nacjonalizacyjnych. Jest to o tyle ciekawa historia, że komunistyczne władze tak naprawdę bardzo często nie przestrzegały nawet tych przepisów, które same uchwalały. W związku z tym często dochodziło do sytuacji, że nacjonalizowane były przedsiębiorstwa, które formalnie nie podlegały pod te ustawy nacjonalizacyjne i powinny były być pozostawione w rękach prywatnych. W związku z tym, jeżeli trafia do nas sprawa, w której jesteśmy w stanie wykazać takie właśnie okoliczności, wtedy możemy w oparciu o przepisy kodeksu postępowania administracyjnego taką sprawę wszcząć i wykazać, że decyzja była wydana wadliwie, w związku z tym jest ona nieważna, bądź też była wydana z naruszeniem prawa i ten majątek powinien być albo zwrócony, albo powinno zostać wypłacone odszkodowanie. W przypadku akurat tej sprawy młyna byliśmy w stanie wykazać, że tak małe rodzinne przedsiębiorstwo nie mogło mieć kluczowego znaczenia dla gospodarki narodowej, a przede wszystkim nie miało z uwagi na okoliczności, jakie wystąpiły po tej nacjonalizacji, a mianowicie to, że młyn został zamknięty i nigdy nie użytkowany. Obecnie planowane przepisy mają całkowicie uniemożliwić tego typu postępowania. Sprawa młyna na szczęście zakończyła się w 2020 roku. Dlaczego na szczęście? Dlatego, że proponowana nowelizacja zamknęłaby tą sprawę, jeżeli nie zakończyłaby się wcześniej. Według przepisów, które obecnie są procedowane, nie będzie możliwe wszczynanie tego typu spraw po upływie 30 lat od wydania decyzji, a wszystkie sprawy będące w toku, które toczą się w oparciu o wnioski, które je zainicjowały właśnie po 30 latach od wydania tych wadliwych decyzji, zostaną umorzone, zamknięte bez wydawania decyzji w tych sprawach. Jest to o tyle niepokojące, że tak naprawdę możliwość wszczynania tego typu spraw otwarła się dopiero w latach 90. Stąd też wszystkie te sprawy dotyczące nacjonalizacji dokonanych w latach 40., 50. i 60. w latach 90. podlegały już temu 30-letniemu terminowi, który ma uniemożliwić wszczynanie tego typu spraw. Jednocześnie bardzo niezrozumiałym jest to, że mają zostać zamknięte sprawy będące w toku. Tego typu sprawy, tak jak już wskazywałam poprzednio, one toczą się wiele lat, ale też angażują bardzo wiele środków. Często wymagają specjalistycznych opinii biegłych, które oczywiście są kosztowne i niejednokrotnie muszą zostać zaangażowane w prowadzenie tego typu spraw bardzo duże środki. Zamknięcie ich na takim etapie, na którym są dzisiaj, Jest z mojego punktu widzenia niezgodne z konstytucją, ale też niezgodne z elementarnymi zasadami przyzwoitości. Myślę, że istotne jest wyjaśnienie jeszcze jednej kwestii, która również stała się takim gorącym tematem w związku z proponowanymi zmianami przepisów kodeksu postępowania administracyjnego, a mianowicie kwestii, która z mojego punktu widzenia nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia. Jest to kwestia narodowości osób, które były podmiotami nacjonalizacji dokonywanych przez komunistyczne władze. Otóż proponowana nowelizacja została odebrana przez różne środowiska jako wymierzona w obywateli polskich narodowości żydowskiej, potomków ofiar Holokaustu. Nie jest tak. Nacjonalizacje, które były dokonywane przez rząd komunistyczny, były dokonywane dokładnie w tym samym zakresie wobec osób narodowości polskiej, wobec osób wyznania chrześcijańskiego czy też wyznania żydowskiego. Tak naprawdę jedynym elementem warunkującym nacjonalizację była wartość nacjonalizowanego majątku. Zarówno wartość materialna, jak i pewnego rodzaju wartość strategiczna dla ówczesnych władz. W naszej kancelarii reprezentujemy zarówno Polaków, których majątki poddane były nacjonalizacji, jak i obywateli innych państw wyznania żydowskiego. Natomiast w zakresie reprywatyzacji związanej z nacjonalizacją przedsiębiorstw czy też gospodarstw rolnych przeważającą większość stanowią jednak obywatele polscy. Tak było chociażby zresztą ze sprawą tego młyna, gdzie pan, któremu majątek został zabrany, nie był osobą majętną, był natomiast właścicielem takiego właśnie małego przedsiębiorstwa, które zapewniało utrzymanie jemu i jego rodzinie. W zakresie roszczeń potomków ofiar Holokaustu oczywiście one też występują, natomiast w znacznej mierze dotyczą one innych kwestii nacjonalizacyjnych, chociażby nieruchomości warszawskich, które zostały poddane pod przepisy małej ustawy reprywatyzacyjnej, ale jest to temat na osobny film, tak żeby nie mieszać tych bardzo złożonych kwestii.